Chodź tu, mała glisto!
Nie łapię żadnego jedwabkowego biorytmu.
Ach, gdzie do jasnej ten jedwabek?
Cortesía de la señorita.
Czy mogę się dosiąść? Jestem Sonia Conchita Hernandez. No a pan? Ach, nic nie mów. Twoje oczy mówią za ciebie. Taki dżentelmen jak ty wie, jak traktować piękną kobietę, co? Ty byś jej nie powiedział, że jej kiecka za krótka, albo że jej matka to wariatka. Jesteś inny niż mój były narzeczony Carlos. Ty naprawdę umiesz słuchać. On byłby wściekły, że rozmawiamy. Kocham cię, Kokosie.
Też cię kocham.
Całuj, ty włochaty.
Wiedziałem, że na końcu będą razem.
Hop, hop! Patrzcie, co znalazłem!
Paliwo rakietowe?
Aha!
Taka porcja mogłaby wystrzelić stutonową rakietę na orbitę.
A pewnie, że tak!
Nie trząść.
Wniosłeś nam to do domku?
A czemu nie? O!
Gratuluję, bestio. Zdaje się, że znowu wystrzeliłeś.
Nie, wcale, że nie. To paliwo ma naprawdę niezłą moc. Wiecie, że ta jedna baryłka zawiezie nas prościutko do domu?
Brawo, bestio, znowu wystrzeliłeś.
Wystarczy tylko zbudować jakąś rakietę.
Nie ma problemu.
Z czego budujemy?
Pomyślmy. Bambus? Tak. Liście bez wątpienia. Hm, czegoś jeszcze brakuje.
Kokosowe ciacho? Mm.
Genialne! Kokosy! Jak mogłem na to nie wpaść? Słuchajcie, mamy jedną jedyną baryłkę, więc rakieta musi być leciusieńka. Żadnych udziwnień i powinno być akurat. Tytani, trzecie zadanie. Musicie teraz pozbyć się kogoś z wyspy.
Robin.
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 Głosowanie niejednomyślne. Dopuszczono się manipulacji, fałszerstw i indoktrynacji. Przechodzimy dalej. Nowe zadanie!
Dość już tych zadań!
Po co nam zadania? Survival mamy już w małym palcu. Prościzna z masłem.
<laughs> Tak? <laughs> Doprawdy? Wszyscy tego samego zdania?
Pewnie.
Zdecydowanie.
Oczywiście.
W porządku. Skoro jesteście takimi specami od survivalu, przeskoczymy sobie od razu do finału.
Zaprosiłem tu wielkiego łowcę z kosmosu, który będzie nas prześladował tak długo, aż nasze czaszki nie zawisną na jego ścianie.
Zaraz, zaraz, moment. Wezwałeś kolekcjonera czaszek? Kompletnie oszalałeś?
Wow! Bawimy się w lasery! <laughs>
Pysia.
No to co, może się skusisz? Trafi mi się tłuściutki egzemplarz.
Miło, stary, że mi wciąłeś przyjaciela.
Wodnik i kreweta.
Z natury był samotnikiem, ale nigdy się na nim nie zawiodłem.
A wiesz, że pyszniutkie te skorupiaczki. Mm.
Mały, ci twoi kumple zawsze wcinają ludziom przyjaciół?
No jak są głodni, to tak, ale generalnie są w porządku. Zwłaszcza taka jedna.
W sensie koleś w kapturze?
Koleś! Żaden tam koleś!
Ej!
I co? A, a, a. Ach, wiem, jest lekko mroczna, ale słodka. Ma w sobie jakiś taki blask. Taki kurczę. Ech, czasami trochę ciężko do niej dotrzeć.
Może ja spróbuję.
Poważnie? Tylko tam o mnie w superlatywach.
No hej.
Dalej, dalej, przyjacielu. Reklamuj mnie tam.
Powiem ci, mała, że ta pelerynka pierwsza klasa.
Co?
Co?
Podkreśla głęboki machoń twoich ślepi.
Błagam, nie brnij dalej.
Właśnie, nie brnij, bo zabrniesz!
Od razu widać, że nie jesteś jak wszyscy.
Wiesz, te czułe słówka to nie do mnie. Co to o mnie wiesz? Nie jestem uroczą panienką. Potrzebuję mocnych wrażeń.
Dziś wieczorem ty, ja i morza szum.
Jak sobie chcesz.
Chwila! Hola, hola, hola! Co to miało być?
Nasz wodnik sprzątnął ci Raven sprzed nosa.
Co za okrutnik! Zawsze powtarzałem, że piratom nie wolno ufać.
Brawo, to Koniec.
On mi odbierze czaszkę. Lubię tę czaszkę. To moja ulubiona czaszka.
Tytani, spokojnie, aby przechytrzyć łowcę czaszek.
Musimy trzymać się razem.
Nie! Czemu wy w ogóle mnie nie słuchacie? Rozdzielamy się. Każdy walczy o siebie. Wredny kosmita załatwi was po kolei, a przetrwam ja! I tylko ja i ja!
Oj nie, może jednak działajmy razem.
Właśnie, myślę, że damy mu radę, jeśli będziemy zespołem i wykorzystamy triki, których się dzisiaj nauczyliśmy.
Niczego się nie nauczyliście! Żegnam i was nie znam! Eee!
Fantastyczny z ciebie tancerz.
Jak śmiałaś zatańczyć z jakimś innym gościem?
Nie będziesz mi dyktował, co mam robić!
Ty jesteś moja albo niczyja!
Rzuciłam cię, bo jesteś podłym człowiekiem. Idziemy. Nie ujdzie ci to na sucho! Mój nowy chłopak ci pokaże! Wolę umrzeć w twoich ramionach, niż żyć jeden dzień z takim potworem. Tak, najdroższy, śpiesz się.
Nie oddamy ci czaszek, póki nie spróbujesz pysznego kokosowego curry.
Hej, fajowe masz wdzianko, a co powiesz na pelerynkę?
Uuu, pięknie podkreśla linię szczęki.
Hej, a może tak mały survival w bezludnym stylu?
Czekały tu na nas, po drugiej stronie wyspy.
Ziemniaki!
O, sto razy lepsze niż te diaboliczne kokosy.
Gigantycznie wybuchowa eksplozja smaków.
O, ej, a gdyby je przerobić na gnieciuchy?
Mm. O, patrzcie, są i dinozaury.
No, wiem, wiem, widziałem.
Chwilowo jednak skupiamy się na ziemniakach.
O.
A, w porządku, chciałem się upewnić.
O? Dinozaury! Jakież wspaniałe dinozwierzęta!
Myślałem, że dawno wyginęły.
Bo tak, bo wyginęły. Czytałem w jednej książce.
A tu proszę, przetrwały miliony milionów lat. Nieskażone cywilizacją.
Tytani! Odkryliśmy coś naprawdę niezwykłego. Mamy więc dwie opcje. Otworzyć park rozrywki, jakiego jeszcze nie było, albo udomowić dinozaury.
Eee, park rozrywki to fura roboty. Naprawdę musisz lecieć.
Nigdy, przenigdy o tobie nie zapomnimy, kolekcjonerze czaszek.
Bywaj, przyjacielu.
Trzymaj, weź sobie trochę kary na drogę.
Oj, będę za chłopakiem tęsknił.
Teraz tylko ty i ja.
Mój bohater, ocaliłeś mnie przed tym tyranem. Musisz już odpłynąć. Nigdy już nie spotkam tak wyjątkowego mężczyzny. Na zawsze zapamiętam ten dzień i tę noc i świt spędzony z tobą. Muszę być silna. Nie, nie potrafię. Nie potrafię żyć bez ciebie. Wróć, proszę cię.
Kochani, możemy lecieć.
I zaczynamy imprezę, ludziska!
A gdzie nasze lunche, miły Majtku?
Spokojnie, pojawią się za dziesięć sekund.
Jak to za dziesięć sekund?
Wcisnąłem lunchowy guzik. Lunche będą za dziesięć sekund.
Lunchowy guzik? Nie ma takiego guzika! To był guzik startu!
Czyli nie będzie lunchu.
Bestia!
Paliwo. Chemicznie niestabilne. Gdybyśmy wsiedli do rakiety, już by nas nie było.
Uratowałeś nam życie, bestio!
Co robić? Tak już mam!
Tak już ma.